Zrobiłby pan więcej dla Polski jako, aniżeli prezydent? I czy nie uważa pan, że y, dotknęłoby pana mniej przykrości?
Już panu to mówiłem. Jaki miałem wybór? Przecież komuniści by się wzmocnili, my byśmy się podzielili, paru by dało, da, dano by paru stanowiska i mamy dziesięć lat takiego niczego, a komuniści są u władzy. Taki miałem wybór. Postanowiłem nie. Jedyna okazja. Zabrać i odsunąć komunistów. Wierząc, że wy sobie zresztą poradzicie. I dlatego, gdybym miał powtórzyć, bym zrobił dokładnie tak samo. Nic bym nie zmienił. Na razie to się wydaje, że błąd mój polega na tym, że oddałem to demokracji. Że mogłem sobie pomóc i utrzymać się u władzy, a nie dać wam, nie dać wam władzy jako takiej. To tutaj na razie wydaje się, że źle zrobiłem, że dałem wam, dałem to, oddałem narodowi. Że to był błąd. Dzisiaj, ale jutro zobaczycie. Jutro uznacie. Demokracja pokaże, że rzeczywiście ma potknięcia, ma błędy, ale że się wykształci i, i naprawdę będzie dobrym systemem i jutro będziecie dziękować za taki obrót spraw. Natomiast dzisiaj, ponieważ no, no są problemy. Wy w ogóle zapominacie, że w tamtym czasie nam upa- upadła gospodarka. siedemdziesiąt procent gospodarki padło, bo rozwiązaliśmy Związek Radziecki. I te Niemcy wielkie, i te Stany Zjednoczone, i Japonia. Gdyby straciła siedemdziesiąt procent gospodarki, proszę Państwa, nie wiem, czy oni by sobie poradzili. Patrzcie, my poradziliśmy. Zobaczcie stocznia. Ze stoczni bohaterem zostałem. A dziewięćdziesiąt osiem i pół procent szło produkcji do Związku Radzieckiego. dziewięćdziesiąt osiem i pół. Nie ma, tylko półtora procent szło na inne rynki. Przez dwadzieścia lat, jak tam pracowałem, zawsze tak było. Jednego dnia mamy koniec. Nie ma państwa, nie, nie ma, nie ma rynku zbytu, nie ma, nie ma części. I co, i co zrobić? I co zrobić? Co zrobić? No proszę Państwa, to co zrobić? To dobrze, że otworzyły się granice, że ludzie zdolni wykopywali, wyjechali nawet za granicę. To dobrze, bo inaczej byśmy pozabijali się. Byście przyszli do mnie, że po co taka wolność? Dlaczego nie przewidziałeś, że padnie ci gospodarka cała? Byśmy się pozabijali. A jednak przeżyliśmy. Jednak się udało. Kiedyś ogłoszą cud Drugi cud nad Wisłą, że Polacy, stracąc taką gospodarkę, oni się uratowali. Oni, oni przeżyli i nawet nieźle stoją. Takie są fakty, ale wy, nie wiem, czy tu nie było widać stąd, że padła nam prawie cała gospodarka? Że no co było robić? Oczywiście ja, ja proponowałem Unię bis, NATO bis, pamiętacie, co to było? No w świecie macie zwycięstwo, Polska wam dała zwycięstwo. Pomóżcie Polsce. I pomysły nawet zgłaszałem. Niemcy mieli za mało ślusarzy. U nas było za dużo w tym momencie, no bo padły zakłady. Jaki był problem co miesiąc następną grupę dowozić i zarabiać u nich pieniądze? Pomóc nam przetrwać, pobudować, żeby było pieniądze i tak dalej. Zgłaszałem pomysły. To wiesz, to dzisiaj wyśmiewają, nie zrozumieli, o co chodziło.